Trudno dziś zgadnąć, o ile większa jest wiedza ludzkości dzięki szczurom i myszom. Gdzie byłaby nauka bez tych futrzastych zwierząt? To iście filozoficzne pytanie, na które nie da się udzielić precyzyjnej odpowiedzi, ale jedno jest pewne. Byłaby dużo uboższa. I choć obecne granice etyki badań na zwierzętach znacząco ograniczają ich zakres, to nie od zawsze tak bywało. Dziś zajmiemy się trzema przełomowymi eksperymentami na gryzoniach, które diametralnie zmieniły stan wiedzy ludzkości. I jak się za chwilę przekonasz, ludzkość bardzo wiele tym gryzoniom zawdzięcza. Zapraszam. Przede wszystkim trzeba sobie powiedzieć, dlaczego to właśnie szczury i myszy są zwierzętami, które tak często są wybierane do przeprowadzania na nich eksperymentów. Okazuje się, że choć nie wydaje się to oczywiste, to są to ssaki całkiem podobne do nas pod względem genetyki, fizjologii i anatomicznej organizacji mózgu. To powoduje, że znakomicie nadają się jako przedmiot badań psychologicznych. Powodów znajdziemy jednak więcej. Koszty utrzymywania tych gryzoni w warunkach laboratoryjnych są stosunkowo niskie, są też łatwe w hodowli, co ułatwia przeprowadzanie badań, zwłaszcza gdy potrzebna jest spora próba laboratoryjna. I nomen omen, szczury i myszy są często uważane za gatunek, który jest etycznie akceptowalny do zastosowania w badaniach. Restrykcyjne prawo w wielu krajach ogranicza lub wręcz zakazuje wykorzystywania niektórych gatunków zwierząt w eksperymentach, np. małp. To też naukowcy chętniej sięgają po gryzonie. Bodaj najsłynniejszym eksperymentem przeprowadzonym na gryzoniach była tak zwana mysia utopia, któremu przewodził amerykański naukowiec John Calhoun. Badacze stworzyli iście doskonałe warunki do życia dla myszy. Miały pod dostatkiem pożywienia czy wody i nie brakowało im materiałów budulcowych. Ba! Czuwano nawet nad ich zdrowiem. Myszy dysponowały też całkiem sporą przestrzenią do życia, bo przewidzianą na 3840 osobników oraz zagwarantowano, że żadne drapieżniki nie będą ich niepokoić. Wprost idylla. Nic tylko żyć, zajadać się kukurydzą i radośnie się rozmnażać. Powiedzmy sobie szczerze, nie jeden człowiek wziąłby takie życie w ciemno.
W klatce umieszczono po 4 mysie pary i wówczas rozpoczął się pierwszy etap eksperymentu trwający przez 104 dni. Przez ten czas myszy żyły sobie jak pączki w maśle, podwoiły swoją populację, budowały gniazda, podzieliły terytorium i cieszyły się pięknem mysiego życia. Drugi etap trwał dłużej, bo aż 209 dni. Liczebność myszy wzrastała już co 55 dni i zaczynały się wyłaniać silniejsze osobniki, które wychowywały liczniejsze potomstwo. Naukowcy zauważyli, że myszy chętniej niż wcześniej nawiązywały relacje z osobnikami nienależącymi do rodziny. Było całkiem spokojnie i przewidywalnie, aż nadszedł trzeci etap, w którym zaczęło się dziać dużo, dużo więcej. Rozmnażających osobników było coraz mniej, więc liczebność grupy podwajała się dopiero co 145 dni, a samce stawały się coraz większymi konformistami. Przestały walczyć o terytorium, nawet samice mniej im były w głowie, a zamiast tego bardziej koncentrowały się na swoim wyglądzie oraz na zaspokajaniu podstawowych potrzeb, takich jak pilnowanie, by brzuch był pełen oraz o długi sen. Pojawiały się również pierwsze zachowania homoseksualne. Agresywniejsze stawały się z kolei samice. Jednocześnie coraz bardziej zanikały u nich instynkty macierzyńskie i przez to wiele młodych było po prostu porzucanych. I tak doszliśmy do ostatniego, najdłuższego, bo trwającego ponad 1000 dni czwartego etapu eksperymentu. Wówczas przyrost naturalny pierwszy raz stał się ujemny, interakcje społeczne coraz bardziej zanikały, oddając pole skupianiu się na sobie i na przyziemnych potrzebach jak jedzenie, spanie czy czyszczenie futra. Co ciekawe, 600 dnia eksperymentu ostatni raz rodzi się nowe potomstwo. Suma tych zdarzeń powoduje, że ostatniego 1588 dnia eksperymentu umiera ostatnia mysz, tym samym kończąc badanie. No i do jakich wniosków doszli badacze? John Calhoun stwierdził, że ten przykład doskonale przedstawia analogię do ludzkiego społeczeństwa, kiedy to w momencie zanikania kłopotów takich jak zdobywanie pożywienia czy staranie się o dach nad głową, zaczynamy stawać się społecznie obojętni i przyjmować bierną postawę życiową. Wychodzi więc na to, że przebywanie w mistycznej już niemal strefie komfortu nie tylko rozleniwia, ale i staje się niebezpieczne. I co ważne, eksperyment był kilkakrotnie powtarzany, doprowadzał jednak do tych samych wniosków.
Jeśli ten eksperyment zdał się komuś nieetyczny, to względem drugiego możemy stwierdzić bez wątpienia, że dzisiaj już na pewno nie miałby miejsca. W centrum obserwacji był 11-miesięczny chłopiec Albert, który od urodzenia wychowywał się w warunkach szpitalnych. Badacze w głównej osobie Johna Watsona, jednak nie tego od Sherlocka Holmesa, wychodzili z założenia, że człowiek rodzi się z trzema podstawowymi uczuciami: strachem, miłością i wściekłością, a resztę kształtuje otoczenie. Albert został wybrany dlatego, że był zdrowo rozwijającym się chłopcem, a przede wszystkim stabilnym psychicznie. Nie bał się ani szczurów, ani psów, ani nawet masek z włosami. Lęk czuł jedynie przed hałasem, ale to typowe dla dzieci. No i co zafundowali Albertowi naukowcy? Mianowicie pozwolono mu się bawić z białym szczurem. Chłopiec wykazywał nim typowe dla dziecka zainteresowanie, ale za każdym razem, gdy tylko chciał pogłaskać gryzonia, naukowcy uderzali prętem w metalową sztabę, wywołując hałas. To nic przyjemnego dla małego chłopca, więc niewiele trzeba było, żeby wkrótce chłopiec za każdym razem reagował płaczem już na sam widok szczura, nawet gdy pręt poszedł już w odstawkę. Długotrwałe skutki eksperymentu okazały się jednak opłakane. Po czasie Albert reagował płaczem nie tylko na szczura, ale również na inne zwierzęta, futrzane przedmioty, czy nawet na brodatego świętego Mikołaja. Eksperyment, jakkolwiek skrajnie nieetyczny, przyniósł nauce wiele nieocenionych wniosków. Dzięki niemu wiemy, jak tworzą się w ludziach lęki, na przykład dzieci bite przez swoich rodziców boją się nie tylko samych oprawców, ale też tego, co zadawało im ból. Boimy się więc nie samych przedmiotów, ale emocji im towarzyszących i źle kojarzących się nam z nimi zdarzeniom. Ostatni eksperyment, który weźmiemy teraz pod lupę, poszerzył nasze spojrzenie na kwestię empatii, czyli uczucia rozumienia emocji innych osób. Wcześniej tę cechę przypisywano jedynie ludziom, uważając, że innym gatunkom na Ziemi jest jednocześnie obca, jak i zbędna. Kłam tej tezie zadali naukowcy z holenderskiego Instytutu Neuronauki, którzy umieścili szczury w pomieszczeniu z dwoma dźwigniami i nauczyli je z nich korzystać. Po ich użyciu szczury otrzymywały nagrodę – słodkie i pożądane granulki sacharozy. Po pewnym czasie gryzonie zaczęły przejawiać tendencję do posiadania preferowanej dźwigni. Eksperyment byłby jednak bez sensu, gdyby na tym poprzestać i wkrótce dodano jeden kluczowy element. Mianowicie w pomieszczeniu obok znajdował się inny szczur, który był rażony prądem za każdym razem, gdy obserwowany szczur naciskał na swoją ulubioną dźwignię. Co ważne, nagroda w przypadku jednej i drugiej dźwigni była taka sama.
Po pewnym czasie okazywało się, że szczury zmieniały dźwignię na bezpieczniejszą, tak żeby nie słyszeć pisków i cierpienia sąsiada. Wynik badania pozostawał taki sam bez względu na to, czy obok przebywał szczur, którego dźwigniowy znał, czy był dla niego całkiem obcy. Ale naukowcy poszli krok dalej. Podali dźwigniowym szczurom specjalny środek znieczulający w mózgu obszar odpowiedzialny za empatię. To zaczęło powstrzymywać szczury przed wciskaniem preferowanej dźwigni, nawet gdy widziały reakcję cierpiącego sąsiada. Tym samym naukowcy dowiedli, że empatia jest głęboko zakorzeniona w naszej ewolucji i że nie jest typowa wyłącznie dla gatunku ludzkiego. Ciekaw jestem, jak na ciebie wpłynął niniejszy materiał. Czy zmienił twoje podejście do tych niezwykłych zwierząt? I kto wie, może następnym razem, gdy wybierzesz się do piwnicy po jakiś kompot do obiadu i zobaczysz przyglądającego ci się włochatego szczura, to może zamiast wstrętu poczujesz ciekawość. Albo wdzięczność. Albo może po prostu przypomnisz sobie wojownicze żółwie ninja. Ciekawe, postaraj się zauważyć swoją emocję i zapamiętać towarzyszące mu uczucie. Możliwe, że to coś więcej powie ci o samym sobie. A ja dziękuję ci za dotarcie do samego końca odcinka i zapraszam za 2 tygodnie. Przyjemności.